Hej kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym Wybierz Kartę. Dzisiejszym tematem, tytułem jest: czy będę szczęśliwa, szczęśliwy w te święta? Myślę, że zasady są już znane, jeśli jednak nie, to wspomnę. Zadajemy sobie to pytanie, następnie wybieramy cyferkę jeden, dwa albo trzy i słuchamy mojej interpretacji. Zatem zapraszam do wysłuchania. Dla osób, które wybrały grupę kart numer jeden, czy będę szczęśliwa, szczęśliwy w te święta? Czy jedyneczki będą szczęśliwe w te święta? Czy będą? Ależ naturalnie, jak najbardziej będą szczęśliwe w te święta. Tutaj pojawia się w ogóle jakiś mężczyzna, taki do kochania mężczyzna, który bardzo często jest partnerem docelowym, bo to jest król kielichów, także albo ktoś się taki może pojawić w te święta u Was w życiu, albo uaktywnić swoje działania względem Was, ewentualnie to może być Wasza energia i to Wy będziecie widziane przez kogoś jako partner docelowy. Super! Ale po kolei. Ósemka denarów mówi o tym, żebyście powolutku, cegiełka po cegiełce, dzień po dniu budowały swój sukces. Ósemka denarów mówi o porozumieniach, o inwestowaniu czasu, energii, siebie w jakiś aspekt. Będziecie dużo dawały od siebie, ale dużo do Was powróci. Dobro powróci zwielokrotnione. Dziewiątka kielichów prosi o to, żebyście nie udawały nikogo, nie nakładały maski, żeby na przykład się komuś przypodobać, bo to absolutnie będzie zbędne. Wystarczy, że będziecie tylko i aż sobą, to będzie mega, mega wystarczające. Ósemka kielichów mówi o tym, że odejdziecie od jakichś starych, wydreptanych ścieżek, od czegoś, co Wam już nie służy, co jest niekorzystne, niefajne, niespójne z Wami. Odchodzicie, po prostu żegnacie się z tym, odchodzicie w nowe. Karta kochanków oczywiście mówi o romansach, ale również o namiętności, o przyciąganiu fizycznym, seksualnym, osobowościowym. Będziecie się bardzo podobać w te święta, ale i ktoś Wam się może bardzo spodobać. Ósemka mieczy mówi o tym, że będziecie pokonywać wszystkie blokady, ograniczenia, być może uzależnienia, nałogi, toksyczne kwestie, toksyczne relacje. Wszystko to, co ściąga w dół, nie pozwala iść do przodu, pokonujecie. No i tak jak powiedziałam, król kielichów to jest partner docelowy bardzo często, mężczyzna serca, ukochany. I taka osoba pojawia się albo aktywuje swoje działania względem Was, no właśnie w te święta, albo to Wy będziecie widziane przez kogoś jako król kielichów, jako partner docelowy. Super! Dziękuję bardzo. Teraz dla osób, które wybrały grupę kart numer dwa, czy będę szczęśliwa, szczęśliwy w te święta? Dwójeczki, czy będę szczęśliwa, szczęśliwy w te święta? Oczywiście, jak najbardziej. Mamy tu finalnie królową, królową denarów, to jest kobieta sukcesu, tak, wartościowa, Doceniająca sama siebie. Kobieta po prostu, która ma sukces na koncie, która jest bardzo dobra, ma dobre serce i taka osoba pojawia się w Waszym życiu albo aktywuje swoje działania względem Was, no właśnie w te święta, ale to również może być Wasza energia i to Wy będziecie widziane przez kogoś jako królowa denarów, jako kobieta sukcesu. Super! Karta maga mówi o tym, że macie wszystkie narzędzia w dłoniach, żeby osiągać sukcesy, że w ogóle jesteście i będziecie mistrzami i mistrzyniami w swoim fachu, w swojej dziedzinie, że potraficie, będziecie potrafiły tak w, w, jakby zaprowadzić, tak, taki porządek i ład, którego pragniecie, ale również będziecie w stanie kierować każdą relacją. Karta pustelnika mówi o tym, że ważna będzie taka analiza wewnętrzna, research, czego potrzebujecie, co jest dla Was istotne, na co się nie godzicie, do czego dążycie. To da Wam naprawdę świetny wgląd w Waszą sytuację pod każdym względem. No i królowa denarów, także albo to Wasza energia, to Wy będziecie tak widziane, albo taka kobieta się pojawia w Waszym życiu, bądź aktywuje swoje działania względem Was właśnie w te święta. Super! Dziękuję bardzo. I dla osób, które wybrały grupę kart numer trzy, czy będę szczęśliwa, szczęśliwy w te święta? Dla trójeczek, czy trójeczki będą szczęśliwe w te święta? Czy będą? Oczywiście, jak najbardziej. Na dzień dobry król buław. To jest człowiek temperamentny, charyzmatyczny, który się nie boi wyzwań, który odważnie idzie po swoje. Bardzo często jest to człowiek z przeszłości, ale nie musi, ale praktycznie zawsze jest to człowiek, który się bardzo, bardzo mocno podoba, przyciąga pod każdym względem, fizycznym, seksualnym, osobowościowym i taki mężczyzna pojawia się albo aktywuje swoje działania względem Was właśnie w te święta, albo to może być Wasza energia i to Wy będziecie widziane przez kogoś jako król buław, tak? Jako człowiek temperamentny, bardzo się podobający. Trójka denarów mówi o tym, żebyście się nie bały współpracy, kooperacji, porozumień, inwestowania czasu, energii, siebie w jakiś aspekt, bo naprawdę to, ile dacie, to tyle do Was wróci, a nawet więcej. No i rycerz denarów mówi o dobrych wiadomościach, o newsach, o prezentach od losu, o niespodziankach, o pozytywnie zakończonych sprawach różnego rodzaju, poza tym też o awansach, ale również karty proszą, żebyście absolutnie nie miały żadnych kompleksów, żebyście nie miały, kochane trójeczki, jakiegoś poczucia bycia niewystarczającym czy niewystarczającą. Jesteście w stanie, w stanie osiągać wszystko i wszystko osiągniecie. Wystarczy tylko w siebie wierzyć. Dziękuję bardzo. Dziękuję Wam bardzo, bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że ta wybierz karta się Wam podobało. Jeśli macie jakiekolwiek propozycje, to bardzo proszę piszcie czy w komentarzu, czy w wiadomości. Ja wszystko bardzo chętnie i skrupulatnie realizuję. I oczywiście życzę wszystkiego najlepszego na te święta. Niech będą wspaniałe, niech się spełniają Wasze marzenia. Wszystko jest w Waszych rękach, tylko musicie w siebie uwierzyć. Pa, pa! Trzymam kciuki, buziaki, do usłyszenia, do zobaczenia.